Wszystko bardzo słusznie, tutaj niepotrzebny jest pośpiech. Tutaj trzeba
Witamy ponownie z Bolesławca. Dzisiaj najpiękniejsza gra według mnie drużynowa, czyli piłka siatkowa. I znowu przydaje się sufit na wysokości ośmiu metrów. Jesteśmy w stanie sobie poćwiczyć, pograć w zamknięciu i troszeczkę się poruszać. Zapraszamy do treningu. Jazda! O, piłka. Dolny. No. Jedziemy. Ekstra. Wyżej. Tak. Dolny. Pozdrawiamy siatkarzy Chrobrego. Jedziemy.
Najniższego
Pozdrawiam Artura Pawlusia.
Na boisku piłkarskim.
Gramy. Irenę Wilczyńską pozdrawiamy. Trening. Volleyball Camp.
Uważam, że szczerze nie zastanawiałem się, co wydarzy się za chwilę. Staram się jak najlepiej poczuć tę atmosferę tutaj w Mentalnie.
Jest.
Szczęście, że gramy
Świetnie, dziękujemy. Tak jak widzicie, w domu można wszystko, a zwłaszcza w Bolesławcu. Pozdrawiamy i do usłyszenia.